Jest tu bardzo dużo rzeczy, które trzeba opanować. Trzeba opanować ruchy żurawia, technikę ścinki drzew, która jest bardzo trudna, obsługę komputera.
Podstawową rzeczą, która zawsze pierwsza przychodzi do głowy, no to jest ta sprawność manualna, umiejętność obsługi tej maszyny, ruszania joystickami, obsługi głowicy żurawia, ale coś, o czym się często zapomina, to jest wiedza, którą trzeba mieć, którą człowiek wykorzystuje dopiero w sytuacjach jakichś awaryjnych, jakichś niestandardowych, kiedy coś się dzieje nie do końca tak jak po sznurku. Wtedy ta wiedza, którą się też nabywa na kursie, przydaje się. Przydaje się, jeżeli operator nie do końca wie, co ma zrobić, to ta wiedza to jest dla niego takim podparciem.